należy się wszelka cześć i chwała. On jest Królem Królów i Panem Panów. On jest tym, który żył, umarł i zmartwychwstał. Więc kochani, to nie jest zwykłe spotkanie. To nie jest zwykły koncert, ani zwykłe jakieś tam głoszenie. Jezus powiedział, moje słowo jest duchem i życiem. Ewangelia jest mocą Boga ku zbawieniu każdego, kto uwierzy. Więc kochani, my na chwałę Jezusa w mocy Ducha Świętego pragniemy dzisiaj głosić, śpiewać, uwielbiać i modlić się i pragniemy doświadczać obecności naszego cudownego Jezusa. On jest najwspanialszą osobą, jaka istnieje we wszechświecie. Kochani, każdy człowiek, który zaufa Jezusowi, nigdy się nie zawiedzie. Pan Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja dam wam ukojenie. Przyjdźcie do mnie wszyscy i napijcie się życiodajnej wody, po której nigdy pragnąć nie będziecie. Jezus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja jestem zmartwychwstaniem. Ja jestem jedyną drogą do Ojca. Kochani, jeśli Jezus otworzy ci drzwi do nieba, nikt nigdy ich nie zamknie. Więc to jest najwspanialszy czas uwielbienia, wywyższenia i doświadczenia naszego Boga. Jezus Chrystus żyje. Jezus ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. On jest tym, który żył, umarł i zmartwychwstał. On jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Najwspanialszy Król Królów jest teraz tutaj. Jak to możliwe? Jezus powiedział, gdzie dwóch albo trzech spotka się w imię moje, ja jestem pośród nich. Kochani, mamy gwarancję Pisma Świętego, że Wszechmogący Bóg jest teraz pośród nas. Jezus to powiedział, a Jego słowo jest prawdą. Kochani, ja doświadczyłem żywego Chrystusa w 1993 roku pierwszy raz. Miałem wtedy około tam 15 lat i pojechałem na obóz chrześcijański i głoszono Ewangelię, która jest mocą Boga ku zbawieniu. I kochani, ja uwierzyłem w sercu, mimo że nie znałem jeszcze Biblii, nie znałem drogi z Bogiem, to uwierzyłem w Jezusa. I kochani, przeżyłem chrzest Duchem Świętym. Potężna moc zstąpiła na mnie i narodziłem się na nowo z Ducha Bożego.
I zaczęła się najwspanialsza droga mojego życia. Jezus był ze mną zawsze i wszędzie. Błogosławił mnie, prowadził mnie, dawał mi niebiańską siłę i nawet gdy przechodziłem przez wody, to mnie nie zalały, a gdy byłem w ogniu, nie spłonąłem. Mówię to symbolicznie. Kochani, przechodziłem przez przeróżne rzeczy w życiu. Przeróżne kataklizmy doświadczyłem. Doświadczyłem, co to znaczy być prześladowanym za Ewangelię. Ale doświadczyłem też potężnej mocy Chrystusa. I dzisiaj chcę zaświadczyć na tym miejscu, że wszystko, co jest napisane w Biblii, jest świętą prawdą. Potwierdzam, bo to doświadczyłem. Jezus działa dzisiaj tak samo, jak działał 2000 lat temu. On zbawia, On uzdrawia, On uwalnia. I On przychodzi do twojego życia, aby dać ci siłę z nieba, miłość, jakiej nie znasz. Kochani, byłem śmiertelnie chory. Umierałem mając 27 lat. Miałem zniszczone serce i wątrobę. Ale wiedziałem, że Chrystus uzdrawia i bez żadnych lekarzy, gdy się modliłem, Jezus mnie dotknął i w jednej chwili zostałem całkowicie uzdrowiony. Dzisiaj mam 42 lata i nie byłem u lekarza od 15 lat. I to jest chwała tylko dla Jezusa Chrystusa z Nazaretu. On jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Tak jak uzdrawiał kiedyś, tak uzdrawia dzisiaj. Tak jak miał moc kiedyś, ma taką samą moc dzisiaj. Dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja dam wam ukojenie. Przyjdźcie do mnie wszyscy i napijcie się życiodajnej wody, po której nigdy pragnąć nie będziecie. Kochani, On jest Panem i tylko dla Niego jest ten tydzień Jezusa. Będziemy wywyższać Boga, będziemy dziękować Mu za Jego miłość, za Jego łaskę. Będziemy, kochani, modlić się. Jeżeli macie jakieś choroby, macie jakieś problemy, to właśnie Jezus jest tym, który daje niebiańskie rozwiązania. Zaufaj Jezusowi z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na każdej drodze, a On prostować będzie ścieżki twoje. Halleluja!